Witamy w kolejnym filmie. Tym razem pracę wykonujemy we dwóch z kolegą. Jest to znowu Opel Astra F, 95 rok, silnik 1.4.
C14S, 82 konie w trybie wielopunktowy.
Będziemy wymieniać w tym silniczku rozrząd. Rozrząd ma już swoje przejechane, trzeba go wymienić. Oczywiście z pompą wody
Termostat.
i termostat też będziemy wymieniać. Od czego zaczynamy tę pracę? No, od demontażu. Najpierw zdemontujemy obudowę filtra powietrza i ten dolot, żeby nam tu nie przeszkadzało. Później spuścimy płyn z chłodnicy prawdopodobnie czujnikiem temperatury, który jest tu pod spodem. Tam głęboko. Zdejmiemy koło, żeby się dostać do silnika od boku i będziemy po kolei rozbierać. Alternator też wyjmujemy, bo trzeba w nim wymienić łożyska, ale to będzie inny film. Tu pokażemy tylko, jak go wyjąć. No dobra, zaczynamy. Co tu jest? Trzynastka, tak? A tu jest kontra.
Tak. Tamte drugie. Do końca, nie?
Tak.
Patrz, tu jest nakrętka.
Z drugiej strony? A. No. Dlatego poszło łatwo. I śruba jest przez całość na potrzebie.
Tak.
Śrubę to już na potrzebie.
No potrzebuję.
To, tu.
Z drugiej strony też 15.
Nie, no to tam jest jedna śruba przez całość. Tylko nie odkręcaj jej.
Dobra.
Najpierw zdejmiemy klamę z akumulatora.
Mhm.
Masz wyjec, który będzie wył? Masz.
Nie, on nie wyje. On nie wyje. To jest wazelina techniczna, jakby co.
Dziesiątka. No wyjęliśmy alternator, ale okazało się, że alternator jest Boscha, a kolega kupił łożyska do alternatora jakiego?
Delko.
Delco, więc wymiany łożysk nie będzie dzisiaj. Zdejmujemy osłonę.
Takie trochę nie tak.
Jakiejś tragedii nie widać. No to co? Odkręcamy teraz koło i dolną osłonę. E18. E18.
18.
Tak. No nie wiem, czy potrzebna jest przedłużka.
No, ale to łatwiej.
Do udaru.
Czyli później będziemy na te znaki ustawiać, tak? Czy teraz już?
Nie, no możemy i teraz, możemy i później, wszystko.
No to nie wiem, no jak tam wolisz.
Nie, no wolę później ustawić, zdjąć koło. A później będę widział znak.
Mhm. Lewo. Lewo.
Lewo.
Klucz został naprawiony, jak widać.
Sprawdza się.
Zadziałał.
Dokładnie. Jest. Nie wiem, widać. Widać śruba. No a jeszcze podkładka. Tutaj odpowiednią stroną pokaż. Odwrotnie. Odwrotnie. Bo tutaj jest, widzisz? O. Na ten. No i
Wystającym kołnierzem do koła.
tak. I tutaj jest. O! Znaczek, że tylko w jednym tym można zamontować jest.
W jednej pozycji tylko się da. Dobra, zdejmij. No tak, no bo na kole jest klin. Dobra, to odkładamy. Podkładka będzie nam potrzebna.
Powiedz mi, gdzie to wcięcie jest na obudowie, bo ja go nie...
No jest, ale to trzeba umyć.
Aha, no tak, bo to jest... Znaczy, tą też już musiałem odkręcić, tylko ona jest na zatrzaskach się trzyma tam takich. O, ta, odkręcona jest.
Tak.
No, a tam wyżej nie ma. Nie, nie. Wszystko. Może tylko, żeby nie wypadło. Dobra. No jest osłona.
Do umycia. Aha, wszystko jasne. Z dolnej osłony wyszły ci nakrętki. Obróciłeś nakrętki w osłonie. Dobra, no osłonę i tak będziemy zdejmować, żeby wymienić termostat, więc naprawimy sobie to.
Zobacz na ten, na napinacz. Ja mi się wydaje, że on nie był wymieniany.
No, pordzewiały jest.
Koło na pewno nie było wymieniane. Na 100%.
No koło to mniejsze, nie, aby zęby były dobre, to nic się mu nie stanie.
Ale i tak mamy nowe.
Mamy nowy. Napinacz jest słaby. Dobra, teraz co? Ustawimy sobie silnik na znaki.
Na znaki. Tylko może trzeba.
Niech to ciśnienie tam przelatuje.
Trzeba wiesz co, sobie przedłużkę założę, żeby tak wygodnie jest. No. Powiedz mi, jak się na górze ustawi.
No. Jeszcze kawałek. Dobrze. Już milimetr dosłownie. No, za dużo. No dobra, tak może być.
No i na dole też jest.
No.
Nie będzie widać, bo już ta śruba.
Będzie widać.
Będzie widać? Jest, jest, jest. Oj, nie widać za bardzo.
Weź palec.
Jest tutaj. Tu.
Jest strzałka. A gdzie jest ślad na obudowie? Tu. Czyli troszeczkę przekręciłeś.
No troszeczkę przekręciłem. Czyli co, jeszcze jeden obrót?
Nie. Na górze też jest troszeczkę dalej.
Aha.
Tak? Bo znak na kole wyszedł kawałeczek za środek tego wcięcia. Ale to można później cofnąć już ręką. Wał i wałek. I tak tu będziemy uszczelniacze wymieniać, więc na pewno trochę się nam poprzekręca. Chodzi o to tylko, żeby zachować mniej więcej ustawienia, a później ustawić dokładnie na znaki. No, wymienić pompę, wymienić napinacz. Dobra, odkręcamy. Co odkręcamy teraz? Możemy odkręcić napinacz.
Teraz chyba już da radę tak, nie? Czy jeszcze tak z oporem to idzie?
Nie, z oporem idzie.
Z oporem cały czas.
No weź dociśnij palcami klucz. Tak, żeby wszedł.
Dobra, już, masz go, masz go.
Śruba z klejem?
Nie. Bez.
Co? Kurwa, jakoś nie wiem, dziwnie.
No to ja też nie wiem. Dobra. I mamy napinacz. Zobacz, łożysko, znaczy ten, czy nie szeleści, ale pewnie szeleści.
Nie.
Nie? Dobra jest, ale i tak przecież mamy nowe, także przecież nie będziemy starego napinacza zostawiać. No i dobra, no i co teraz? Co, koło zębate?
Zdejmujemy pasek.
Pasek, dobra, zdejmuj tam od góry.
No. No i pasek jest nasz. Dawaj, blokuj.
Dobra, piątka jest hamulec.
Tak.
Dobra jest.
No i tak kręcę. Dobra, odpuściłem. To i tak wrócę sobie.
To już mogę puścić hamulec.
Możesz, możesz. Masz nową śrubę na wał? W komplecie?
Na wał nie. Jest do tego, do napinacza tylko.
Napinaczy.
No dobra, no śruba to śruba, no. Nie jest tam jakaś...
Dobra, przestawiliśmy wał.
Kawałek.
Daj mi zmywacz. Jest na górze i kawałek szmaty. Jest piątka włożona?
Tak.
No to kręć tarczą.
O.
No. I ustawiaj.
Prawie idealnie.
Jeszcze troszeczkę.
Nie wiem, czy mi się uda tak.
Troszeczkę. Dobra, jest. Teraz jest idealnie.
Mówisz?
Tak.
O, no, to mi się udało.
No.
Na górze...
Czyli jaka metoda na kręcenie wałem korbowym?
No kołem!
Piątka włączona, jedno koło podniesione, zdjęte i kręcimy półosią.
Mówiłem kołem, tak. A nie.
Mógłbym równie dobrze tu pokręcić. O ile dam radę, nie?
O.
No, dam. I ustawione na znak. No to mamy powtórkę z rozrywki. Wiertełko siódemka. Nawiercimy dwa otwory. Jeden tu, drugi tu. Nagwintujemy i wtedy znowu tym ściągaczem czy jakimś płaskownikiem będziemy to ściągać. No bo nie chcę pójść.
Zdjęliśmy koło z wałka rozrządu. Tu jest kluczyk 17. Jak odkręcić? No bardzo prosto. Tu są w obudowie śruby, na które można nałożyć nakrętkę. To były śruby na kluczyk dziesiątkę, tak?
Które?
Te. Tutaj była na...
Jeden był Torx, a druga była dziesiątka, no bo...
Tak, a druga na... Więc po prostu założyliśmy nasadkę dziesiątkę na tą nakrętkę, która jest za kołem zębatym i w ten sposób zablokowaliśmy koło zębate, więc dało się to odkręcić. Tu jest pompa wody. No, te śrubki będzie...
Imbus. Czekaj, może sprawdzę, może akurat dobry mam. Dobry mam.
To co to jest? Czwórka lub piątka, tak?
Już ci mówię.
No nie wiem, czy to będzie znak.
Piątka.
Piątka. Kluczyk sześciokątny 5 mm. Ciekaw jestem, czy one puszczą, bo jak one wyglądają, to widzicie. No, koło z wału korbowego zdjęliśmy, tak jak było wcześniej pokazane. Obczyściliśmy to wszystko śrubokrętami, szczotkami, jak się tylko dało, żeby ten syf największy wybrać. Teraz zmywacz do hamulców i umyjemy. No i oczywiście czujnikiem temperatury z chłodnicy spuściliśmy płyn, bo trzeba będzie odkręcić tą oto obudowę termostatu, no i pompę wody. No płyn się leje wszędzie, no bo to niestety taka konstrukcja, że nie ma kranika, więc leje się wszędzie gdzieś, gdzie może się lać. No dobra, zmywacz do hamulców i umyjmy to. No jeszcze mokre. Rewelacji to tu nie ma, bo bym musiał tych zmywaczy użyć pewnie z 5, żeby to doprowadzić do czystości idealnej. No ale jest na tyle czysto, że już w obudowie jakby tego syfu nie ma w miejscu, gdzie będzie obudowa. Więc obudowa powinna dojść dobrze. No i da się wyjąć uszczelniacz wału. Tu będziemy wymieniać uszczelniacz wału. Na górze też przy wałku rozrządu. No i pompę wody. No ale najpierw będziemy wykręcać pompę wody. Przed założeniem w ogóle klucza dobijam imbus młotkiem, żeby wszedł jak najgłębiej.
Kupa rdzy.
Dobra.
Poszło.
No i w ten sposób. Jakieś baniaczki popodstawiałem pod spód, żeby próbowali go wyjąć tą pompę.
Bo nie chcę jej tak odchylić, żeby ci tak nie ciekł. Zobacz, zobacz, po sankach się leje.
No to lać się będzie wszędzie. No, wsypię później piasku do kanału, wyjmę albo coś.
Żeby wchłonęło.
Tak. Dobra, wyjmuj, niech się leje.
Jak to gniazdo. O ja pierdziel. No dobra, no. Pompa jest na wierzchu. Z tej strony nie wygląda źle.
Ty, nawet aluminiowa była.
No.
No nie, to nie ma. Nie ma.
Z tej strony już trochę gorzej. Ale
Nie, to
nie wiem, firma Termotech.
termotek.
13E jakiś numer. Termotek. Termotek. No.
Dobra, teraz co? Obudowa termostatu i wymieniamy termostat.
13.
Co jeszcze będzie?
Niech tak będzie. Zdejmujemy ten wąż, czy razem z tym kluczem?
Nie razem!
Razem z kluczem.
Po co tu rozbierać?
Poszło.
Uszczelniacz wałka rozrządu wymieniony. Jak stary wyjąć? No wbić śrubokręt, wyszarpać go, nowy wbić młotkiem przez nasadkę, tutaj chyba przez 36 robiliśmy, albo samym młotkiem.
Tak.
A teraz tak. Ta powierzchnia, która jest przeszlifowana papierem, no nie jest idealnie przeszlifowana, ale tak jak się dało. W gnieździe pompy wody, no musi być oczyszczona, bo tam jest o-ring. Uszczelniacz wału też jest wymieniony. Teraz jeszcze ten otworek. W tym otworku była kupa syfu, który dostał się... Tak, na górze jest otworek, widać mniej więcej w środku teraz, takie pordzewiałe. Tam jest otwór do tego gwintu. No i trzeba było to wypłukać, umyć, wyczyścić, no bo nowa śruba się nie da wkręcić do końca i będzie kłopot. Teraz jak to czyściłem? Najprostsza, znana metoda. Stara śruba nacięta szlifierką kątową i wkręcając w ten rowek zbiera się syf. Wykręcając, ten syf się wyjmuje i tak w kółko, aż tego syfu nie ma. No i cóż, montujemy pompę wody, montujemy napinacz, koło dolne nowe. Montujemy tutaj koło zamachowe. Aha, termostat jest już nowy wstawiony. I składamy dalej. Trochę poskładamy i znowu nagram kawałek. Nowa pompa wody zamontowana. Śruby są dokręcone tylko palcami. Chodzi o to, żeby ona się trzymała na miejscu. Oczywiście włożona ręką, tak żeby lekko weszła, wszystko musiało być oczyszczone. Napinacz też, ale z napinaczem to jest jeszcze jedna bajka. Tu w obudowie jest otworek, w który powinna wejść blaszka z napinacza. Może według mnie to nie jest napinacz, to jest tylko tłumik drgań, bo w tym samochodzie napina się rozrząd pompą wody, a nie tym urządzeniem. Tu znaki muszą się zejść po założeniu. Ta śruba też jest dokręcona tylko palcami. Teraz zakładamy nowe koło i ustawiamy wszystko z powrotem na znaki, bo nam się oczywiście przy tutaj montażu, demontażu kołu wszystko poprzestawiało. I tak samo zamontujemy to koło. No i za chwilę dalszy ciąg programu.
No dobra. Mamy ustawione górne koło na znak. Pompą wody kręciliśmy na mimośrodzie, żeby ustawić napięcie na tłumiku drgań, czy tam na napinaczu, jak to tam zwał, tak zwał. Tu mamy ustawione na znak i napinacz jest na znaku. Było z tym trochę zabawy. Dlaczego? No przede wszystkim ten napinacz trzeba dociągnąć od razu odpowiednim momentem, bo jak był poluzowany i go dokręcaliśmy, to się przestawiały te znaki. Druga sprawa, pompa wody też nie może być zbyt mocno poluzowana, bo jak jest zbyt mocno poluzowana i tu się ustawi na znaki i się ją dokręci, to ta blaszka wyjedzie do góry. Ten ząbek to zaraz pokażę. Ten ząbek wyjedzie do góry. To jest znak, że pasek jest za mocno naciągnięty. Powinno być tak. No i chyba tyle. Obróciliśmy chyba z 15 razy tym silnikiem. Oczywiście ten napinacz w czasie pracy silnika delikatnie chodzi. Widać tutaj ruchy w czasie kręcenia silnikiem. No ale na każdym cylindrze jakby w momencie, kiedy wałek rozrządu traci opór, zawory się zamykają, no to on wraca na ten znak. No to są niewielkie ruchy, tam z milimetr może. No i tyle. Nie ma żadnej kolizji, nie ma problemu, więc składamy resztę, zalewamy płyn i będziemy uruchamiać maszynę. No to uruchamiaj. Poskładane, naklejka przyklejona, płyn wlany, chłodzący, uruchamiamy.
Chodzi! Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.